Cześć! Czy pytanie o Twoje plany macierzyńskie na rozmowie kwalifikacyjnej to zwykła ciekawość pracodawcy, czy może już dyskryminacja? No właśnie, czasami się nie zastanawiamy nad tym, a są to dość istotne kwestie. W ciągu kilku najbliższych minut spróbuję wyjaśnić, co polskie prawo pracy mówi o dyskryminacji ze względu na płeć i jakie masz prawa. Nazywam się Mariusz Jankowski, jestem prawnikiem, mediatorem, doradcą obywatelskim. Niniejszy materiał powstał we współpracy z adwokatem Jarosławem Lesiem w ramach edukacji prawnej organizowanej przez Fundację Inter Vivos z siedzibą w Warszawie. Zakaz dyskryminacji w zatrudnieniu, w tym ze względu na płeć, wynika wprost z przepisów Kodeksu pracy. Obejmuje cały cykl zatrudnienia, od rekrutacji przez warunki pracy i płacy, awanse, szkolenia oraz rozwiązanie umowy. Polskie przepisy wdrażają również unijne standardy równego traktowania kobiet i mężczyzn, między innymi dyrektywę dwa tysiące sześć łamane na pięćdziesiąt cztery łamane na W E. Dodatkowo działa tak zwana ustawa równościowa, jednak w sprawach pracowniczych pierwszeństwo w naszym kraju ma Kodeks pracy. Co to jest dyskryminacja ze względu na płeć? Prawo rozróżnia dyskryminację bezpośrednią, gdy z powodu płci ktoś jest traktowany gorzej niż inna osoba w podobnej sytuacji, dyskryminację pośrednią, molestowanie i molestowanie seksualne, czyli każde niepożądane zachowanie naruszające godność, w tym o charakterze seksualnym, i jest to także forma dyskryminacji ze względu na płeć. Warto zwrócić uwagę na fakt, że zachęcanie do dyskryminowania również jest zakazane. Jeżeli miałbym przytoczyć kilka przykładów, to typowym byłoby odmowa zatrudnienia kobiety z obawy, że może zajść w ciążę, albo premiowanie tylko mężczyzn dyspozycyjnych po godzinie dwudziestej lub stosowanie komentarzy o wyglądzie czy jakieś sugestywne wiadomości. Równe traktowanie dotyczy również wynagrodzenia. Za tę samą pracę lub pracę o jednakowej wartości, zbliżone kwalifikacje, odpowiedzialność, wysiłek i warunki, płace nie mogą zależeć od płci. Unia Europejska wzmacnia ten obszar o tak zwaną dyrektywę o przejrzystości wynagrodzeń z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Państwa, w tym Polska, muszą ją, ją wdrożyć do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Warto zwrócić uwagę, że nie każde zróżnicowanie oznacza dyskryminację. Prawo dopuszcza różnicowanie, jeśli wynika z obiektywnych przyczyn, na przykład stażu pracy, wyników pracy, kwalifikacji czy uzasadnionych wymagań zawodowych. Ale płeć nie może być co do zasady kryterium. Wyjątki są bardzo wąskie i muszą być niezbędne ze względu na rodzaj pracy. Pracodawca ma aktywny obowiązek przeciwdziałać dyskryminacji. W praktyce oznacza to między innymi jasne procedury antymobbingowe i antydyskryminacyjne, szkolenia i kanały zgłoszeń, reagowanie na skargi i zabezpieczenie osoby zgłaszanej, przejrzyste zasady płacowe i awansowe. To nie jest opcja, drodzy Państwo, to wymóg prawny równego traktowania. Jak w praktyce wygląda dochodzenie praw i jak to działa? Jeśli dojdzie do naruszenia, przysługuje nam odszkodowanie. Jego wysokość nie może być niższa od minimalnego wynagrodzenia, nie ma ustalonej górnej granicy, ustawa tutaj nic o tym nie mówi, o tym decyduje, Szanowni Państwo, sąd. Sąd pracy będzie tutaj decydował, jakie wynagrodzenie nam się należy, a w zasadzie nie wynagrodzenie, a odszkodowanie. Skorzystanie z uprawnień albo wsparcie innej osoby nie może być podstawą gorszego traktowania czy zwolnienia, czyli mamy tutaj kategoryczny zakaz odwetu. Ciężar dowodu. Pracownik musi uprawdopodobnić nierówne traktowanie, natomiast pracodawca musi wykazać, że stosował obiektywne kryteria. Warto zwrócić uwagę, że roszczenia ze stosunku pracy co do zasady przedawniają się po trzech latach od dnia wymagalności. Warto więc nie czekać, działać niezwłocznie i zabezpieczać dowody. Przytoczone wcześniej przykłady, na przykład podczas rekrutacji pytania o plan ciąży, są niedozwolone. Istnieje ryzyko roszczeń o naruszenie zasady równego traktowania. Jeśli mówimy o premii tylko dla dyspozycyjnych panów, mamy do czynienia z pośrednią dyskryminacją płacową. A jeżeli mamy komentarze dotyczące naszego wyglądu, naszego ciała czy propozycje po godzinach, są to, Szanowni Państwo, przejawy molestowania seksualnego. Jest natychmiastowy obowiązek reakcji na takie działania. Jeżeli jesteś pracownikiem, dokumentuj takie zdarzenia, daty, świadkowie, korespondencja.
Zgłoś sprawę zgodnie z wewnętrzną procedurą w Twojej firmie. Rozważ poinformowanie Państwowej Inspekcji Pracy lub związków zawodowych, a w sądzie złóż wniosek o odszkodowanie. Szanowni Państwo, równe traktowanie to podstawa. Jeśli doświadczasz dyskryminacji ze względu na płeć, masz prawo do ochrony i realnego odszkodowania, a wiedza to podstawowy krok do działania. Twoje prawa działają, gdy je znasz, a jeśli ich nie znasz, skontaktuj się z punktem bezpłatnych porad prawnych lub bezpłatnego poradnictwa obywatelskiego i skonsultuj swoją sprawę. Z pewnością uzyskasz profesjonalną pomoc. Do zobaczenia.